Przemysław Białkowski, podcast. Dzień dobry. Mimo że mamy środek zimy, to w dzisiejszym odcinku będzie bardzo zielono. Ogrody, ogródki, tarasy, nawet balkony. We wszystkich tych miejscach możemy otoczyć się roślinami. Pytanie, jak zrobić to najlepiej, by było ładnie, funkcjonalnie, przyjemnie i zielono. Ze mną Michalina Trempała z kanału YouTube'owego Zielone Pogotowie, współtwórczyni aplikacji Plantis. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
To ja dziękuję za przyjęcie zaproszenia. No i pytanie na początek podchwytliwe, ostrzegam. Jaki jest twój ulubiony kolor?
Zielony. <laughs>
<laughs> Dobrze, tutaj test na wiarygodność zdałaś, wszystko się zgadza, okej. To jeszcze jedno, może z podobnego gatunku. Czy lubisz krasnale ogrodowe?
Nie.
Dobrze, myślę, że moja definicja profesjonalnego architekta krajobrazów spełniona, oczywiście z przymrużeniem oka, więc te pytania wprowadzające mamy ze sobą. A teraz przechodząc już do konkretów. Jak twoim zdaniem Polacy, czy z twojego doświadczenia, Polacy podchodzą do ogrodów? Czy to jest takie podejście może trochę przekazywane z pokolenia na pokolenie, a może jakoś to będzie, może taki, powiedziałbym, ogrodowy freestyle, czy jednak więcej takiego planowania, projektu, przeglądania atlasów roślin, no takiego porządnego urządzenia ogrodu?
Myślę, że teraz to troszeczkę wybiega w różne właśnie kierunki. Nie jest tak, że mamy jeden określony kierunek i tak to zauważamy wśród osób, które mają ogrody, ale przez to, że mamy kontakt z dużą ilością naszych obserwujących, która korzysta z naszych porad ogrodniczych, wiemy, jak nawet pewne osoby w jakiś sposób zaczynają tą przygodę z ogrodem. I często jest tak, że właśnie jest ta kwestia rodzinna, czyli ogrody są przekazywane z pokolenia na pokolenie i po prostu dzieci, znaczy rodzice przekazują ogrody albo przez różne wypadki życiowe trafia się tak, że dzieci zamieszkują w tych ogrodach swoich rodziców i to jest bardzo częste. Ale również zdarza się tak, że nagle osoby, które mieszkają w mieście, robią tutaj kariery, mają już starsze dzieci, nagle brakuje im tej obecności z naturą i po prostu wyprowadzają się, i był taki trend, że przeprowadzają się z miasta właśnie na wieś i wtedy zakładają ogrody.
Rzucają wszystko i wyjeżdżają w Bieszczady.
<laughs> Tak, też, ale no często jest tak, że właśnie uciekamy z tego miasta teraz i właśnie zamieszkujemy te obszary podmiejskie. Więc tutaj częściowo jest tak, że ludzie idą na taki żywioł i po prostu sadzą, co im się podoba, ale albo trafiają już na jakieś w miarę urządzone ogrody i po prostu dosadzają, ale robią to bez jakiegoś tam wstępnego planu, pomysłu i po prostu sadzą to, co im się podoba, albo po prostu sadzili tylko trawę, wysiewali i sadzili tuje dookoła, żeby mieć żywopłot i się odgrodzić od sąsiadów i mieć spokój.
Mhm.
Ale już bardziej tacy świadomi ludzie korzystają też z usług projektowych, tylko że tutaj jest jeden problem, bo tu jest kwestia samego założenia ogrodu. Oni jakby nie mają w tym udziału. Okej, na etapie projektu wybierają, jakie rośliny im się podobają, wybierają ogólny kształt, ale tak naprawdę też zauważyłam, bo ja również pracowałam jako architekt krajobrazu początkowo, też zauważyłam, że jak ja przedstawiałam plan, pokazywałam rośliny, jakie będą w tym ogrodzie, to nie do końca ci klienci potrafili sobie to wyobrazić, mimo że robiłam wizualizację, ale miałam w pewnym momencie, jak zadawali mi pytania <laughs> odnośnie już tego projektu, to miałam takie wyobrażenie, że kurczę, oni chyba nie wiedzą, o czym ja dokładnie mówię i dopiero później tak naprawdę już po założeniu ogrodu mówili, a no to fajne, to fajne, to jest super, ta roślina jest ekstra. A więc tak naprawdę stają przed takim, nie ma ogrodu, później nagle jest ogród, tylko że nie biorąc w tym udziału, tak naprawdę oni są zieloni i nie wiedzą, co dalej z tym zrobić. I tutaj
Okej, zastanawiam się, bo przychodzi na myśl takie porównanie do urządzania mieszkania. No tam jest tak, że kanapa do szafy może pasować lub nie w opinii architekta, ale w opinii klienta może być zupełnie odwrotnie. No ale nic wielkiego się nie wydarzy, jeśli to klient postawi na swoim, a architekt uzna, ok, klient nasz pan. Natomiast w ogrodzie pewnie jest inaczej, no bo jeden gatunek rośliny może lepiej, nazwijmy to, współpracować z drugim, rosnąć obok drugiego. No klient może być tego nieświadomy i tutaj wtedy zaczyna się problem.
tak, no trzeba pamiętać, że jednak rośliny, które wybieramy do ogrodu, to są organizmy żywe i one żyją i tak samo akceptują pewnych sąsiadów i nie akceptują, akceptują pewne warunki i nie. I my trochę czasami podchodzimy do rośliny, ta mi się podoba i tą chcę koniecznie mieć w swoim ogródku, ale niestety sztucznie musimy jej przygotować jakby to miejsce, a to później się okazuje, że to nie jest zbyt dobre rozwiązanie, ponieważ to prowadzi do tego, że jakby cały czas musimy to podłoże, to środowisko przygotowywać pod daną roślinę, a powinno być odwrotnie.
To ta baza, którą mamy, czyli ta gleba, te warunki, strony świata, miejsce, w którym mieszkamy, powinno określać to, jakie rośliny sadzimy w tym ogrodzie.
A jakie są popularne gatunki roślin ogrodowych, które zachowują się wobec siebie jak kargul z Pawlakiem?
Także tu jest taki podstawowy błąd. No, na przykład nie powinno się sadzić blisko tui z drzewkami owocowymi. To taki pierwszy przykład, który mi przychodzi do głowy. Poza tym ze względu uwarunkowań glebowych, na przykład rododendrony, no nie powinno się sadzić blisko powiedzmy żarnowca na przykład, nie? Bo to są już rośliny, które potrzebują zupełnie innych warunków glebowych.
Mhm. Powiedziałeś już któryś raz tuja, <laughs> więc jak gdybym tak z amatorskiego punktu widzenia miał obstawiać taki top roślin, które najczęściej pojawiają się w ogrodach, to pewnie, to zdaje się fachowo jest żywotnik zwyczajny, jeśli dobrze kojarzę. To jest tak, że większość ludzi chce mieć tuje, bo one są, nie wiem, łatwe w utrzymaniu, ładne. O co chodzi? <laughs> Jaki jest sekret tego sukcesu?
Tak naprawdę źródło jest takie, że po prostu chcieliśmy się odgrodzić jak najbardziej <laughs> od sąsiadów, chociaż mnie to zawsze dziwiło, okej, przenosimy się z miasta na wieś i zamiast tam jakby się dostosować do tego krajobrazu, który jest i cieszyć się tym krajobrazem, to my się odsłaniamy, ale odsłaniamy się nie tylko od sąsiadów, ale odsłaniamy się od całego widoku, całego krajobrazu, który jest dookoła. Ja jakby też w swojej pracy projektowej, no zawsze pierwszym krokiem moim było to namawianie, chociaż przeważnie na takiej pierwszej rozmowie koncepcyjnej było, ja chcę mieć tuję, <laughs> żeby się odgrodzić. A ja później zawsze przemycałam mimo wszystko taką wizję, żeby wprowadzić różne gatunki, wprowadzić bioróżnorodność, dzięki czemu raz, że uzyskamy też mimo wszystko odsłonięcie się od sąsiadów, taką barierę od sąsiadów, ale z drugiej strony no, będzie bardziej kolorowo, będzie bardziej przyjaźnie ze względu na środowisko. Ale no nie zawsze to jednak przechodziło. Jednak te tuje po prostu tak się utarły. I dlaczego tuje? Też nakłaniałam czasami, dobrze, to może jakieś inne rośliny, które też przyczynią się do tego, że te owady na przykład przylecą do tego naszego ogrodu. Ale no wiadomo, jak się z czymś oswoimy, takie miałam wrażenie, jak się z czymś oswajamy, widzimy to po prostu wszędzie, to później też chcemy takiego samego rozwiązania, bo wydaje nam się, że to jest najlepsze rozwiązanie, a to nie zawsze jest najlepsze rozwiązanie.
Bo później się okazywało, że no tuje również wymagają pielęgnacji, wymagają cięcia. Jak zachoruje jedna tuja, to ta choroba jest na przykład przenoszona już dalej po kolei i któraś nam wypada i później z dosadzeniem i dorównaniem do tego żywopłotu równiutkiego jest trudna. I podobnie jest z trawą. Też było tak często, że po prostu klienci chcieli mieć tylko trawę, żeby było jak najmniej pracy. A tak naprawdę z trawnikiem jest najwięcej pracy, jeżeli chcemy mieć taki trawnik jak na boisku piłkarskim.
A jak się zmieniają trendy? Wspomnieliśmy już dużo o tych tujach. Ja powiedziałem na początku o krasnalach ogrodowych, czyli te lata 90. szalone porcelanowe żaby, muchomory, odlewy dzika, wiatraki i krasnale wszędobylskie. No, teraz ewidentnie już tego nie ma. A co się jeszcze zmieniło i jakie są te obecnie najmodniejsze czy najciekawsze ogrodowe aranżacje?
No mimo wszystko zauważam bardzo często, że jednak ludzie zaczynają doceniać tą naturę i bardziej korzystają z tych takich naturalistycznych rozwiązań. Bardzo popularna stała się produkcja własnych warzyw, co mnie też również bardzo cieszy. Myślę, że tutaj pandemia też się do tego znacznie przyczyniła, ale ta uprawa warzyw jakby nie tylko wiąże się z uprawą, jeżeli mamy duże ogródki, ale również małe ogródki, ponieważ korzystamy na przykład z grządek podwyższonych, które na małej powierzchni pozwalają nam w taki zaplanowany sposób właśnie uprawiać te warzywa. Również wykorzystujemy do tego i balkony, i tarasy, także no myślę, że to jest taki nadal bardzo wysoki trend i on będzie się jeszcze moim zdaniem bardzo długo utrzymywał, ponieważ no
A co tu polecasz? Jakie gatunki?
<laughs> ja polecam zacząć przede wszystkim od pomidorów i od ogórków, bo myślę, że to są takie najwdzięczniejsze rośliny, warzywa, które okej, mają swoje pewne wymagania, ale jeżeli trzymamy się tych podstawowych zasad pielęgnacji, to nam się uda. Poza tym to są takie najpopularniejsze i naprawdę nie wiem, czy uprawiałeś już pomidory kiedykolwiek, ale no przynoszą bardzo dużo satysfakcji, co powoduje, że później osoby, które już wyhodują tego swojego pierwszego pomidorka, chcą iść dalej.
A owszem.
No wiadomo, że te takie pierwsze wczesne warzywa, jak sałata, rzodkiewki, no to też się raczej przeważnie udaje i do tego ta wiosna, ta bujna natura i to wszystko tak fajnie, fajnie na nas też działa i mamy właśnie te świeże warzywka na śniadanie, czy tam na jakąś sałatkę, więc to również myślę, że powoduje w nas takie coś, że chcemy iść dalej, chcemy więcej tego i wtedy korzystamy i sprawdzamy również inne gatunki. Często jest tak, że za szybko na przykład pewne rzeczy chcemy i rzucamy się już na głębokie wody albo produkujemy tego bardzo dużo, co później jest problemem, albo rzucamy się na gatunki typu bakłażan, które są bardzo wymagające i później są same problemy i to może nas właśnie troszeczkę zdemotywować do tego działania w ogrodzie, ale tak jak mówię, jeżeli zaczniemy od tych takich podstawowych wiosennych warzyw, plus do tego właśnie pomidor, ogórek, czy tam nawet truskawki, bo truskawki to są owoce, ale też można je z powodzeniem uprawiać zarówno na balkonach i tarasach, tak samo poziomki i to już nam przyniesie dużo satysfakcji i wprowadzi i zapoznamy się jakby z tą taką podstawową, z podstawowymi zasadami pielęgnacji, więc myślę, że już później z roku na rok będzie coraz łatwiej.
No brzmi to wszystko bardzo łatwo, jak tak opowiadasz, ale <laughs> zastanawiam się po drodze, jakie możemy napotkać przeszkody. Czy mówiąc o tych przydomowych, balkonowych czy ogrodowych uprawach warzyw i roślin, musimy uwzględniać po pierwsze szkodniki, a po drugie nawozy, chemię, takie wspomagacze do uprawy. Proszę, żebyś obnażyła, jak to wygląda.
Znaczy tutaj trochę powiem jakby od końca, ale też od początku, ponieważ ty od razu zacząłeś od tych problemów, od tych szkodników, od tych nawozów. Podejrzewam, że ty też miałeś na myśli takie chemiczne nawozy, a właśnie powinniśmy zacząć od takiej bazy. Od tego, żeby wybrać te rośliny, żeby zapoznać się z tym, jakie one mają swoje wymagania i takie warunki im zapewnić. Jeżeli zapewnimy im odpowiednie warunki, posadzimy je w odpowiednim miejscu, stanowisku, to tak naprawdę ta roślina ma już takie podstawy do tego, żeby być zdrowa i co więcej, nabrać tej odporności na wszelkie choroby i na szkodniki. I tak naprawdę to powinna być nasza baza. Jeżeli decydujemy się czy na uprawę własnych warzyw, czy owoców, czy nawet jeżeli mówimy o roślinach ozdobnych, o kwiatach, to powinna być ta podstawa i tym powinniśmy się przede wszystkim na początku sugerować. I pierwsze co, wspomagać te rośliny naturalnie. Mamy do wyboru teraz bardzo dużo organicznych nawozów. Tak naprawdę organiczne nawozy są też teraz na topie, ponieważ nawet możemy je sami tworzyć, na przykład z pokrzywy, której wszędzie jest bardzo dużo i stosować to w ogrodzie.
Kompost, jeżeli planujemy założyć ogród, tym bardziej jeżeli planujemy założyć warzywnik, to powinniśmy też jednocześnie pomyśleć o tym, żeby wyznaczyć to miejsce na kompost, czyli takie miejsce, gdzie te wszystkie odpady zielone składujemy i to się później przerabia, tworzy się z tego ziemia, tworzy się z tego taki organiczny, najlepszy nawóz, tak zwane złoto ogrodnika, bo tak na to mówimy i tak na to wiele osób mówi. I mój tata zawsze powtarzał, ziemi dasz, ziemia odda. Więc to jest taka główna zasada, którą powinniśmy się kierować. To, co my posadzimy, to, czym my nawieziemy, to później nam ta roślinność się odwdzięczy. Także to jest taka pierwsza i podstawowa baza i jeżeli się skupimy tylko na tym i będzie dobrze przez pierwsze lata, to zostajemy przy tym. Jeżeli zdarzy się, że coś trzeba niestety zastosować takiego bardziej chemicznego, to można, ale żeby to był taki ostatni krok, żeby to było coś, co już nie możemy czegoś zwalczyć w inny sposób, tylko właśnie już musimy zastosować chemię. Tak samo jest ze szkodnikami.
Mhm.
Jeżeli nasz ogród jest bioróżnorodny, jeżeli mamy budki lęgowe, jeżeli mamy domki dla owadów, jeżeli nie tępimy wszystkich szkodników w ogrodzie, to jest wszystko ekosystem, więc my mamy bardzo duży ogród jakby poza miastem, nazywa się Rancho w Leśnym Ogrodzie i to jest po prostu w lesie. My tak naprawdę tam nie stosujemy żadnych środków, nie pozbywamy się nawet kretów, żadnych szkodników, mamy mnóstwo budek lęgowych, mamy ule, mamy dużo oczek wodnych, także to jest cały ekosystem i tak naprawdę nie ma większych problemów tam ze szkodnikami i jakby tym powinniśmy się przede wszystkim sugerować.
Powiedziałaś, nie pozbywamy się nawet kretów. Myślę, że kret zepsuł nerwy niejednemu działkowiczowi. To jak to jest z tymi kretami? No bo nie trudno sobie wyobrazić, że jeśli mamy pięknie zrobione grządki i nagle tam kret wjedzie ze swoją robotą, no to ta nasza robota idzie na marne, więc co z tymi kretami zrobić, jeśli ktoś ma dość ograniczoną przestrzeń, to nie jest ogromny ogród gdzieś tam w środku lasu, tylko jednak coś mniejszego.
No zacząć, jeżeli zakładamy dopiero ogródki, no to są takie rozwiązania jak na przykład siatki na krety, czy po prostu stosuje się gdzieś tam większe fundamenty pod ogrodzenia, tak żeby ograniczyć ten dostęp do ogrodu dla takich szkodników. Jeżeli się pojawi taki kret, no to też musimy pamiętać, że krety są samotnikami, więc to nie jest tak, że od razu w ogrodzie nam się pojawiło całe stado.
kreta, tylko przeważnie jest to na początku jedno stworzenie, które po prostu sobie akurat upodobało naszą glebę, ze względu na to, że po prostu nasza gleba jest żyzna <laughs> i to też jest jakby dowód na to, że też powinniśmy się cieszyć, że mamy taką dobrą glebę, skoro kret sobie postanowił tam zamieszkać i potworzyć te korytarze. Ale kret też wyjada dużo szkodników, wyjada też dżdżownice, które są pożyteczne, ale wyjada też pędraki, nawet ślimaki, więc a to są szkodniki, które podjadają korzenie naszych roślin. Krety nie podjadają korzeni naszych roślin, krety jedynie je naruszają, więc jeżeli w porę reagujemy, to tak naprawdę możemy uratować tą roślinę. To, że kret podkopie, nie znaczy, że od razu nam ta roślina uschnie. Jeżeli zareagujemy w porę, to bez problemu tej roślinie się nic stanie. Podkopujemy przecież rośliny często przy przesadzaniu i przecież rośliny żyją. Rośliny to są organizmy, jak nawet gdzieś utniemy więcej, nawet korzenia, to roślina sobie poradzi. Także jeżeli się pojawi, to odstraszanie. Dzisiaj na przykład rozmawiałam też z koleżanką i to była taka spontaniczna po prostu rozmowa, jakoś tak przeszło, bo kolega się zapytał, czym ja się w ogóle <laughs> zajmuję, więc zaczęła się rozmowa i oczywiście temat przeszedł od razu na krety. <laughs> Kret, przyjaciel ogrodnika, tak. <laughs> I ona mówiła, że i ta koleżanka jakby się w tą rozmowę zaangażowała i powiedziała, że ona ma takiego psa, który po prostu jak tylko wyczuje kreta, to od razu go łapie i przynosi jej nawet na ganek <laughs> przed drzwi. Także to jest ekosystem, tak? I właśnie jest tak, że krety odstraszają, że psy odstraszają krety, tak samo koty. Więc to też jest dla nas jakaś wskazówka, jak możemy sobie z tym kretem poradzić.
Ale to trochę odbudowałaś ten czarny PR kreta, mówiąc choćby, że przecież <laughs> powinniśmy się cieszyć, że wybrał akurat to miejsce, to znaczy, że mamy po prostu dobrą glebę. No a teraz o zapylaczach, które niewątpliwie mają bardzo dobry PR.
Tak.
Lubimy pszczoły, wszyscy wiedzą już dzieciaki, że to są bardzo pożyteczne stworzenia. No ale może się pojawić taka sytuacja, że one z kolei nie będą zainteresowane, żeby wybrać się do naszego ogrodu, no a to może być problem, no bo naturalne zapylacze są po prostu najlepsze. Jak to rozwiązać, jak do tego podejść?
No przede wszystkim sadzimy rośliny, które przyciągają te owady pożyteczne. Bardzo mocne, modne są ostatnio łąki kwietne, ze względu na to, że tam jest ta bioróżnorodność, są różne rośliny, przeważnie są już takie mieszanki miododajne, które właśnie tym bardziej przyciągają. Oczywiście tutaj ograniczeniem jest to, jeżeli mieszkamy gdzieś blisko pól takich rolnych albo blisko sąsiadów, którzy stosują chemię, No to wiadomo, że to w pewien sposób ogranicza. Ale mimo wszystko, jeżeli konsekwentnie trzymamy się tej bioróżnorodności, nie sadzimy samych tuj i iglaków ozdobnych, ale też sadzimy mnóstwo kwiatów typu byliny, czy nawet drzewa, które kwitną, drzewa liściaste, to proszę mi uwierzyć, że te owady prędzej czy później się pojawią. Może nie od razu, ale na pewno prędzej czy później się pojawią.
To jeszcze pytanie dotyczące zmian, takich tendencji. Na początku rozmawialiśmy o tych bardziej, powiedzmy, estetycznych, ale teraz chciałbym cię zapytać o to, jak zmieniają się warunki do uprawy roślin ze względu na choćby na to, że mamy bezśnieżne zimy, że mamy właściwie permanentną suszę, że zdarzają się jakieś ulewne, nawalne deszcze. Czy to jest też tak, że no niektóre gatunki roślin w naszym klimacie czy w naszej szerokości geograficznej no już nie do końca się sprawdzają, a z kolei przychodzą jakieś nowe, no, które idealnie wpasowują się w te warunki?
Tak, tutaj też może zacznę od tego, że właśnie my też tworzyliśmy takie kalendarze ogrodnicze, zresztą nadal tworzymy, gdzie jakby takie, bo najczęstsze pytanie to było właśnie kiedy i jak, jeżeli były jakieś pytania o jakieś zabiegi pielęgnacyjne, kiedy i jak, dlatego już od dawna tworzymy kalendarze ogrodnicze, poradniki. W naszej aplikacji również mamy plany upraw, gdzie z miesiąca na miesiąc są pokazywane zabiegi pielęgnacyjne, zarówno jeżeli chodzi o nawożenie, ochronę, ale takie podstawowe również jeżeli chodzi o sadzenie i przesadzanie. I to są takie optymalne terminy, które od lat były stosowane i których się trzymamy, ale no, przez to, że ten klimat się zmienia, też musimy patrzeć na to właśnie, jakie warunki panują no, w naszej danej strefie, w której mieszkamy i nie musimy się tak stricte sugerować już tym, wręcz być bardziej takim właśnie też mobilnym i zwracać na to uwagę. My też zresztą w naszych poradach już też często dodajemy takie wzmianki, że jeżeli pogoda jest taka i taka, jeżeli nie ma mrozów takich i takich, to można i to i to zastosować. Także można dużo więcej roślin rzeczywiście i jest taki trend teraz na sadzenie tych roślin egzotycznych, uprawę tych roślin egzotycznych. Ja niestety nie poddałam się temu, znaczy niestety, stety, nie poddałam się jeszcze temu trendowi, ponieważ mimo wszystko to, że te zimy są coraz cieplejsze, nie znaczy, że te rośliny sobie poradzą w naszym klimacie, ze względu na to, że mimo wszystko ta pogoda się tak zmienia, ale na przykład wiosną często dopadają nas mimo wszystko przymrozki, które są później takim szokiem dla roślin i to nie tylko tych roślin egzotycznych, które mamy, które posadziliśmy dodatkowo, ale też szokiem już dla roślin, które my mamy od lat w naszym ogrodzie. Nawet dla drzewek owocowych czy krzewów owocowych. Te zmiany są również ważne, ponieważ drzewa jakby szybciej już puszczają pąki, puszczają kwiaty, a tu nagle wiosną, w maju przychodzi przymrozek i okazuje się, że już <laughs> nasze wyobrażenie o tym, jak będzie lato wyglądało, ile będzie owoców, ile będzie kwiatów, nagle po prostu tu wszystko trafia, że tak powiem, szlag. Także to jest myślę, że takie najbardziej problematyczne.
Mhm.
Już nie samo to, że te zimy są coraz cieplejsze, chociaż wiadomo, no, że ten mróz i ten śnieg, który też nawadnia nasze ogrody, jest no, bardzo ważny, ale te przymrozki wiosenne i suche lato, to jest tak naprawdę dużo większy problem.
A jakie znasz ludowe mądrości, może jakieś przysłowia związane z ogrodnictwem i jak one mają się do kalendarza ogrodniczego?
Ojej, to mnie teraz zaskoczyłeś. <laughs> To już jedno przytoczyłam, to ziemi dasz, ziemia odda, ale nie wiem, czy to jest przysłowie, ale z kalendarzem ogrodniczym. Aha, mówisz o takich typowych, jakichś takich wiosennych, typu jak w marcu, jak w garncu, czy o takie ci chodzi, czy coś innego?
Ja to kojarzę zawsze. Tak, ale kojarzę to też z opowieści moich dziadków. To są zwykle terminy wyznaczane przez imieniny określonej osoby, że na przykład, nie wiem, zimna Zośka albo tam u Hanki zimne wieczory i poranki.
A, okej, tak, tak. Rozumiem.
Ja pamiętam takie z dzieciństwa i zakładam, że kiedyś, wiele lat temu, dziś mówimy tutaj o aplikacjach, o tym, że wiedza jest właściwie dostępna bez żadnego problemu w każdej chwili. No a kiedyś ludzie polegali jednak na tym, co przekazywało się z pokolenia na pokolenie, na jakichś przesądach, czy jak mówię, takim kalendarzu imienin i jakichś przysłów, które przez lata się tworzyły. Zastanawiam się, ile z tego zostało, czy ktokolwiek jeszcze na to zwraca uwagę, no czy to możemy już traktować tylko z przymrużeniem oka.
Tak, oczywiście wiele osób na to zwraca uwagę i szczerze mówiąc my również jeszcze zwracamy na to uwagę. Też na przykład jest coś takiego, tak jak powiedziałeś o tej zimnej Zosie, jest też coś takiego, że jak forsycja zakwitnie, to jest znak, że można już ciąć róże na przykład. Więc rzeczywiście jest sporo takich i tak naprawdę my też się czasami, bo to jest też takie łatwe w przekazywaniu, no wcześniej nie było takich możliwości technologicznych, jakie mamy teraz. Asystent wirtualny, który nam pomoże, tak jak w naszej aplikacji, po prostu nam pomoże, odpowie na każde pytanie, zidentyfikuje roślinę, zidentyfikuje problem. Więc teraz to tak naprawdę mamy dużo, dużo łatwiej, ponieważ możemy z tego wszystkiego korzystać. Ale tak jak mówiłam, mimo wszystko trzeba patrzeć na to właśnie, jakie są dane warunki obecnie u nas, w tym rejonie, gdzie mieszkamy, więc tym przede wszystkim się sugerujemy. Jeżeli jest na tyle ciepło albo zimno, że można bez problemu już roślina jakby pokazuje znaki, że może być przycięta, to robimy po prostu i też na to aż tak nie patrzymy. Myślę, że no bardziej, tak jak wspomniałam, tym problemem jest właśnie susza, nie? To jest taki duży problem i to się odbija tak naprawdę na wszystkim.
No więc zakasamy rękawy i do ogrodu, ogródka, czy nawet na balkon, w zależności od tego, jakie kto ma możliwości. I o tym wszystkim mówiła Michalina Trempała. Pięknie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwu też dziękuję i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków wideokastu w Zielonej Interii. Przemysław Białkowski. Kłaniam się, do widzenia.